Nie, bo w ubiegłym roku pożegnaliśmy na opolskim cmentarzu jednego z założycieli zespołu Czerwone Gitary, Henryka Zomerskiego. I niech wykonanie tej piosenki będzie naszym ukłonem w kierunku tych dwóch muzyków, którzy tworzyli historię zespołu Czerwone Gitary. Piosenka Krzysztofa Klenczona, Biały Krzyż.
Gdy zapłonął tylko świat, bezdrożawo szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc, niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisty dym, duch przebytych burz, dzień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły bzy. W szczerym polu.
biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi.